A to jest osoba, która zaproponowała L dziewięć sześć A jeden na dzisiejszy film. Siema, tutaj Adam i witam was dzisiaj w filmie z Blockade'a. Dzisiaj będzie film z snajpereczki, chyba to się nazywa L dziewięć sześć A jeden, coś takiego. No i dzisiaj pomyślałem, że to będzie gameplay bez, bez gadaniny, z muzyczką i po prostu e, możecie na dole napisać, czy następne po prostu z gadaniem przez cały film, czy po prostu to samo muzyczka plus gameplay. Plus oczywiście w tych filmach będzie coś a la recenzja, powiem co myślę o broni, czy jest użyteczna, czy nie. No po prostu taka ocenka. Ogólnie, ale sam nie wiedziałem, że M siedemset ma tak mało w magazynku, ponieważ M siedemset ma pięćdziesiąt ammo i pięć w, jakby no, w magazynku, a pięćdziesiąt zapasowe. A L dziewięć sześć A, no A jeden ma, uwaga, uwaga, sto ammo, aż ponad sto. dziewięćdziesiąt sześć plus magazynek ósemeczka. Czyli dużo więcej po prostu w magazynku. Do tego jak ulepszymy, no to jeszcze więcej. I zauważyłem też, że L dziewięć sześć A jeden zawsze u mnie zabija no w heada na hita. A M siedemset Lady nie wiem dlaczego czasem po prostu nie. I to jest dla mnie super dziwne, nie wiem dlaczego. Po prostu czasami zabija na hita w głowę, a czasami nie, nie wiem dlaczego, może to ja mam nie fart albo coś, jakiś bug. Zawsze L dziewięć sześć A jeden pada gościu na hita, a M siedemset Lady muszę celować w tułów, w rączki i tak dalej. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Dobra, więc teraz może postanowiłem, żeby od jeden do pięciu będę taką charakteryzację, jak ciężko się z tej broni gra. I dla mnie jest to taka, taka trójeczka, coś nie daje niżej, ponieważ jak wiadomo, ona nie zabija na hita w ciało, więc trzeba mierzyć po prostu zawsze w heada. I po prostu dla niektórych to może być problem, bo wiadomo, główka dużo mniejszy ma hitbox niż ciało. No to chyba wiadomo dla każdego, a w przypadku Beretty to chyba wszędzie, nawet w nogi chyba zabija, na pewno w tułów i w głowę zabija, więc to dla niektórych może być problem. Między dwa a trzy na pięć się waham, ale no Jednak dwa na pięć, coś takiego poziom trudności, więc to po prostu łatwo się zabija z tego. Duży magazynek, dosyć fajna szybkostrzelność. No i ostatnie, czy polecam, więc no tak naprawdę bardzo polecam, fajnie się grało, ale mi się wydaje, że to po prostu jest broń premium. Gdy macie konto premium, ona po prostu się pojawia, bo nie sądzę, że kupiłem kiedyś tą właśnie snajpereczkę, a ją mam tak naprawdę, bo jak wejdę w equipment na moim profilu, no to pokazuje mi, że no, że nie mam po prostu w broniach, e, w broniach tego, nie mam w broniach tej broni, no i nie wiem dlaczego, dziwne, ale no co, co mogę poradzić, no, no nic, no więc polecam bardzo L dziewięć sześć A jeden, jak ktoś może kupić albo ma. Polecam po prostu zagrać tej broni i ją ulepszyć. Nie wiem, czy się da, bo właśnie u mnie nie ma tak jakby jej w inwentory, więc wam nie powiem. Ale ulepszyć, nie wiem, czy się szybkostrzelność da, ale bardzo fajnie by było szybkostrzelność, bo osiem pocisków w magazynku to jest w miarę git, ale jeszcze jakby się dało szybkostrzelność, bo nie pamiętam, to by było w ogóle super. No to teraz zapraszam na gameplay z muzyką.
How did you find a way to run from the city of the sun? You could have said it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a stunner. It don't matter what we think when it's all over. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah.
To raise your power, your power, yeah. To raise your power, your power. Raise your power, your power. To raise your power, your power, yeah. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah.
You see, you got me falling in more times than I can get out. Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you?
Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you had me then? Now you got me reaching out, out. Yeah, and do you see you got me falling in more times than I can get out, out, out. Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you.
Super. No i co, dzięki wam za oglądanie, do następnego, cześć.